Halo, halo, czy mnie słychać? Czy nie ma żadnych zakłóceń? Melduje się Miss Aga, Gaga, która jest właśnie na Księżycu. Odbywam specjalną misję dla LOL Surprise. Przyleciałam tutaj, żeby pokazać wam najnowsze robotolalki. Tego jeszcze nie było.
LOL Surprise Boys Arcade Heroes.
LOL Surprise Boys Arcade Heroes.
Czyli roboto lalki LOL Surprise, które będą miały normalnie robotowe zbroje. Są, jak widzicie, zamiast kul ukryte w takich jakby automatach do gry. I tutaj nawet zobaczcie, jest joystick. I, I chyba będziemy musieli wrzucić pieniążek, żeby wydostać tego robota. No pierwszy raz spotykam się z czymś takim w lalkach kolekcjonerskich i naprawdę jak na razie podoba mi się nieziemsko, szczególnie właśnie te opakowania. I jak widzicie, mam tutaj całe pudełko. Wszędzie są tutaj boysy na obrazkach, ale jest też jedna dziewczyna. I, i nie wiem, czy, czy, czy to tak jest wszędzie, w każdym pudełku, że zawsze jest tylko jedna. Obejrzyjmy sobie jeszcze z tyłu tutaj to pudełko, bo widziałam, że o, tutaj chyba są pokazane wszystkie postacie, które są do zdobycia. Chociaż nie wiem, czy to są wszystkie, zobaczymy dopiero na liście. I jak widzicie, jest tutaj rzeczywiście jedna dziewczynka, nazywa się Starling, reszta to są boysy. I nie wiem, który mi się podoba najbardziej. Później koniecznie też napiszcie w komentarzach, który wam robot podoba się najbardziej, bo mam nadzieję, że z tego całego pudełka uda mi się zdobyć wszystkie te lalki. W sensie te roboty? Robotolalki? Robotochłopaków? Nie wiem, jak to nawet nazwać. Mi się chyba tutaj najbardziej podoba ten ala taki tygrys albo titanum, bo, bo jest czerwony, a ja lubię kolor czerwony, dlatego. Wyciągając teraz te automaty do gry, te pudełka, zobaczyłam, że tutaj wszędzie na dole jest inny jakby, no robot narysowany i inny chłopczyk, więc może to oznacza, że takiego w środku tego pudełka znajdziemy. Taki, jaki tutaj jest na obrazku, ale no to nie wiem, to się zaraz przekonamy, jak zacznę otwierać. Jeżeli tak rzeczywiście będzie, to, to na pewno ułatwi bardzo sprawę z kolekcjonowaniem tych figurek, no bo wiecie, nie, nie będziemy wtedy trafiali powtórek, ale to mówię, to zaraz zobaczymy. Ej, no rzeczywiście, patrzcie. Tutaj jest ta taka głowa, o jakby taki kask i tutaj w środku jest ten sam. Wow, ale fajnie w końcu LOL Surprise zrobiło. Nie będę miała powtórek i wy nie będziecie mieli powtórek, bo będziecie mogli sobie wybrać, jakiego chcecie. Mamy tutaj jakąś saszetkę i wyczuwam, że tutaj chyba będzie moneta. Moneta, którą będziemy musieli otworzyć. Ale czad, no po prostu nie wierzę, że coś takiego zrobili. Mamy praktycznie jak automaty na kulki, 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 kulki. Tylko tutaj mamy zamiast kulki głowę robota. <laughs> Mamy kask. E, coś źle robię, Boże. Jeja, Aga, z wrażenia już nawet nie umiesz wepchnąć monety.
No i co, halo? O, dobra, myślałam, że coś źle, a jednak dobrze. Tej monety po prostu nie wciska się tam do końca, tylko ją tak trzeba, no, docisnąć i wtedy to nam się jakby otwiera. I, i co dalej? Aha, teraz ściągamy tutaj to. Ja nie mogę, normalnie zbroja robota jest. Ale czad, ale czad, ale to będzie kozacko wyglądało na mojej półce, naprawdę. Już tutaj w środku widzę, że mamy ukrytego jakiegoś chłopaka. No i zobaczcie, można go sobie normalnie, o, postawić i stoi. Stoi jak się patrzy. Ale na sto procent można go też stąd wyciągnąć. O, widzę, że tutaj wszystko się fajnie rozkłada. Tak samo chyba wszystkie te elementy można pościągać i pewnie można też łączyć z innymi zbrojami. Ciekawe, czy można, wiecie, tworzyć, tworzyć jakieś takie zwariowane zbroje. I tutaj widzę, że mamy chłopaka, który ma dwukolorowe źrenice. To się jakoś nazywa, prawda? To ma jakąś swoją nazwę. Dobra, co my tutaj jeszcze mamy? Na razie go nie będę, słuchajcie, wyciągała z tej zbroi. E, niech sobie zostanie. Chcę mieć, wiecie,
Armię robotów, która zniszczy cały świat!
LOL, dostaliśmy jakąś kartę. E, gościu nazywa się Cyber. E, tutaj widzę, że ma siódmy level. Baterii ma na ósemkę, siłę cztery, a jakiś, nie wiem, błysk, nie wiem, co to Pikachu, czy o co chodzi, dziesięć. I tu z drugiej strony mamy tego chłopaka, który będzie w środku siedział, znaczy, który siedzi już w środku. Nazywa się V R Dude. I pizza, czyli co, jaki jest gruby, czy jak lubi jeść? <laughs> O co tutaj chodzi? <laughs> No nie wiem, dobra, ale wiem na pewno, że dostał dwa levele, kiedy wsiadł w zbroję robota. Stał się po prostu lepiej wylewelowanym ziomeczkiem. Tutaj u góry, zobaczcie, mamy taki jakby ekran odwracany. Najpierw wybieramy sobie bohatera, a później nimi jakby walczymy, czyli coś trochę jak taka gra Tekken, gdzie właśnie walczy się ze sobą. I tutaj wydaje mi się, że ja to muszę jakoś wyciągnąć, albo nie wiem, rozerwać, czy coś takiego, bo chyba tutaj będą jakieś saszetki. I tutaj z tego co widzę mamy jakieś niespodzianki i to są chyba dla niego ubrania. Dla tej lalki, bo on chyba tam, wiecie, goły siedzi, tak mi się wydaje. <laughs> Biedny goły musiał wejść do robota. O nie, wszystko mi wypada. I co tutaj, jaki fajny? Zobaczcie, jaka fajna butelka. Chyba z kawą, no nie? To kawa jest, czyli mamy tutaj pana Kawosza, pewnie pije kawę, a później
E, idziemy nawalać widzów, którzy nie subskrybują Miss Agi, tak! E, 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 nie subskrybujecie to!
Dobra, bez agresji, kolego, bez agresji. Wszystkich widzów kocham, ale tych, co mają subskrypcję, kocham bardziej.
Na razie tego ziomeczka zostawiam w zbroi, nie będę go też przebierała w ciuszki, bo tak jak już mówiłam wcześniej, chcę tutaj sobie stworzyć armię robotów i jak wszystkie otworzymy, to wtedy pościągam z nich tą zbroję i przebierzemy je w ciuchy. On chyba nazywał się Chaos i z tego co widziałam na liście, on jest mega, mega rzadki.
Tum, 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 tum! Cyber roboty z kosmosu atakują! E!
Dobra, słuchajcie, sorry, ale... Ale ja mimo tego, że jestem dziewczyną, to ja zawsze wolałam się bawić zabawkami dla chłopaków. Miałam bardzo dużo samochodów, jakieś roboty, nie wiem, no klockami i tak dalej. O nie! O nie, jak ty wyglądasz! Co ci się stało? O nie, jak to wygląda? Nie, trzeba cię ubrać, nie twoje nogi, ratujemy cię. Z tego, co już widzę, on ma taką, no, bardziej wypasioną zbroję niż ten poprzedni, bo tutaj zobaczcie, z tyłu ma jetpacka! Albo, nie wiem, jakieś skrzydła, pewnie na nich może latać. No bo czekajcie, bo ten czegoś takiego nie ma, nie? Nie, ten czegoś takiego nie ma. Więc strzelam, że on jest pewnie właśnie jakimś tutaj szefem drużyny. I bardzo fajną ma tutaj tą fryzurę. Nie wiem, to jakiś warkocz na głowie ala irokez, coś takiego, ale nie wiem, fajne, bo ma taki mocny, neonowy, żół- żółty, zielony kolor, Aga. Już ci się nawet kolory mylą. Oj, Aga, Aga, nawet ci się już kolory mylą. W ogóle zobaczcie, jak on może krzywo stać. <laughs> Ale stoi, krzywo, ale stoi. E, dobra, mamy tutaj jego kartę. No i zobaczcie, on ma dziewiąty level. Tamten chyba miał y, siódmy, prawda? Czy nie? Czy takie same mają? Halo. Rzeczywiście miałam rację, ma on wyższy level niż tamten poprzedni, czyli jest po prostu, no, no, no nie wiem, lepszy, <laughs> ale pewnie dlatego, że jest po prostu rzadszy. I jeszcze musimy, słuchajcie, otworzyć tutaj jego dodatki. Ula la la la, ale czaderska butelka! No to jest po prostu jakiś szok. Pierwszy raz w życiu podobają mi się butelki. Chodź tutaj. Uuu, to wygląda jakby, nie wiem, tutaj było jakieś paliwo dla, dla tego robota, a, a nie coś do picia takiego ludzkiego. I tu widziałam, że coś jeszcze było takiego śmiesznego. O, o to. Co to jest? Buddy Monkey, yy, a D C Comics, że to niby jest komiks. On ze sobą nosi po prostu wszędzie swój ulubiony komiks. Chociaż ja tutaj tego komiksa nie rozumiem, bo to jest chyba jakaś latająca małpa. Ja nie lubię małp, ja się boję małp, więc sorry kolego, ale nie mam do ciebie szacunku. Jeżeli lubisz komiks o małpach, to jest z tobą coś nie tak. Czas teraz na ziomeczka tygrysa. I w ogóle czy one wam trochę nie przypominają, w sensie te pozy Power Rangersów? W ogóle znacie Power Rangersów? Yy, to kiedyś było naprawdę za, za, za moich czasów. Power Rangersi byli naprawdę bardzo popularni. Mimo tego, że oni jakoś, nie wiem, tak średnio mi się podobali, średnio mi się podobał ten serial, bo Bo były tam tak słabe efekty specjalne, że nawet ja, będąc dzieckiem, wiedziałam, że one po prostu są no mega słabe i kiepskie. Uuu, no ty tutaj, powiem ci, robisz najlepsze wrażenie jak na razie. Wyglądasz jak tygrys, ukryty tygrys w maszynie do gry. Jak uzyskasz za słaby wynik, to, to wtedy on cię dopada, <laughs> wychodzi z tej maszyny. W ogóle jestem ciekawa, czy... O, dobra, właśnie byłam ciekawa, czy da radę bez pieniążka otworzyć, ale jak widzicie, da radę, po prostu trzeba użyć trochę siły, chociaż nie wiadomo, czy tym sposobem coś nam się tam, wiecie, nie rozwali. Ten koleżka nazywa się Claw, czyli po angielsku, w sensie po polsku, to oznacza chyba kieł. Kieł? Chyba tak, chyba kieł. Jeżeli źle powiedziałam, to mnie poprawcie. Widzę, że on ma siódmy level, czyli tak samo jak y, ten tutaj nasz pierwszy ludek. Y, ludek, ziomeczek, ziomeczek, roboto-ziomeczek. A w środku będzie kolega, który nazywa się Cool Cat, czyli pewnie lubi słodkie kotki. Hej, maleńka, chcesz zobaczyć moje słodkie kotki? W piwnicy? Nigdy nie idźcie, jak coś takiego usłyszycie. <laughs> Nigdy nie idźcie do kogoś w piwnicy. Jak na razie to chyba ta zbroja podoba mi się najbardziej. Przez to może, że jest po prostu biała i wszystko tak na niej, wiecie, fajnie widać te szczegóły. Wygląda trochę, jakby był jakimś astronautą. Dobra, zdejmijmy tobie jeszcze ten hełm i zobaczmy twoją baniurę. Baniurę. No dobra, banię masz taką, taką w miarę zwykłą. Tutaj jakieś, nie wiem, też warkoczyki albo dredy. Więc chodź tu do mojej armii robotów. Tu, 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 tu. Ja myślę, że oni wszyscy później polecą na podryw tych oto tam lalek, które stoją. O, szczególnie tej tutaj widzicie, która wygląda, jakby była też z kosmosu, przeleciała przez te okulary. No, będziecie mieli tutaj w panienkach niezły wybór. Oj, będziecie mieli. Bo w waszej serii jest tylko jedna, więc chyba nią się nie podzielicie, co nie? <laughs> A może? Kto wie? Oj, współczuję ci, koleżanko, współczuję. Dopiero teraz to rozkminiłam, że jak dobrze otworzymy te rzeczy, o tutaj od razu zaczniemy tą folię rozrywać, to zobaczcie, możemy to wszystko tak ładnie powyciągać, a nie jak ja się męczyłam poprzednio. O, to nawet wręcz samo wypada. A, bo to niby tak wypada, jakby to była jakaś nagroda, wiecie, za, za wygraną, czy coś takiego. Dobra, powypadało, wszystko powypadało i teraz sobie hop, możemy wszystkie gadżety wyciągnąć. <gasps> Czy on ma deskę? Ja nie mogę, płonąca kupa! Nie, dobra, to nie jest płonąca kupa, to jest po prostu płomień, Aga. <laughs> Ja nie wiem, czemu się to z płonącą kupą skojarzyło, ale dobra, nieważne. Czas teraz na jedyną dziewoję w całej tej bandzie Arcade Heroesów. Oj, biedna, że ona tylko jedyna tutaj jest. Jak ona sobie poradzi z tymi wszystkimi facetami, chociaż powiem wam, ja tam zawsze wolałam się z chłopakami dogadywać, na przykład w przedszkolu. Powiem wam, że z dziewczynkami w ogóle nie siedziałam. Siedziałam tylko z chłopakami, bo oni mieli jakieś fajne zegarki i, i ja lubiłam <laughs> takie gadżety oglądać, a dziewczyny, nie wiem, tam rysowały coś i, i mnie to bardzo nudziło. A tak naprawdę teraz jak jestem dorosła już, to wolę, jak widzicie, lalki. <laughs> I to jest takie dosyć śmieszne, bo, bo za dzieciaka w ogóle było zupełnie odwrotnie. Ale to może dlatego, że teraz po prostu zabawki są dużo lepsze i dużo ciekawsze. Chodź tu, dziewojo. O nie, o nie, o nie, goła! O nie! Nie miałaś tak wyglądać! Nie możesz tutaj w samym stroju paradować przy takiej bandzie chłopaków. Ubieraj się! Udało mi się ją złożyć z powrotem, bezproblemowo. Widzę, że ona tutaj z tyłu też ma jakiś taki jetpack albo właśnie skrzydła, coś ala latającego, podobnie jak ten zielony. I w ogóle, kobieto, jak ty się nazywasz? Halo, gdzie jest twoja kartka? Tutaj, o tutaj, dobra, w środku. Tu jeszcze mamy, słuchajcie, listę, ale listę zobaczymy na samym końcu. Wam wtedy wszystko pokażę. I uwaga, uwaga. Starlink, czyli to jest jakaś taka gwiezdna dziewoja, pewnie lata sobie gdzieś w kosmosie i nie wiem, albo może jakąś siłę ma, wiecie, gwiazd. I uuu, najsilniejsza jest! O! Aż mi taka gorąca, że aż wypadła z ręki. <laughs> Najsilniejsza jest i w ogóle, że ona, i w ogóle widzę, że ona tutaj ma na dole jakąś inną w ogóle super umiejętność. Ten, zobaczcie, ma tutaj jakiś wybuch. Ten ma tutaj pioruna, a pan Pazur ma yy, <laughs> kłębek wełny, <laughs> ale beka. Czyli to są tak jakby ich super umiejętności, którymi oni się posługują. Tutaj ta nieskończoność to ja nie wiem, o co chodzi, bo co, że może jest nieśmiertelna albo coś takiego. A z tyłu widzę, że też mają zupełnie inne tutaj umiejętności, ale fajne, dopiero teraz to zauważyłam. Dali im po prostu pełno różnych emotek. I dziewoja, w sensie jak nie jest robotem, to nazywa się Infinity Queen, czyli taka właśnie nieskończona księżniczka? Dobrze, dobrze tłumaczyłam? Chyba tak. Nie wiem, miałam trzy z angielskiego. <laughs> Ulala, zobaczcie, jaka ona jest ładna. Ma tutaj błyszczące te włosy, brokatowe i ona właśnie jest jakby taka ultra rzadka, najbardziej rzadka laleczka spośród tej serii. Chociaż tak naprawdę, jeżeli tutaj e, widzicie na tych pudełkach, możemy podejrzeć, jakie nam się trafią te roboty, no to wtedy nie ma, wiecie, tego elementu, tej niespodzianki, więc tak naprawdę e, w sklepie będzie łatwo sobie z pudełka wyszukać taką lalkę, którą chcemy. Uuu!
Ale fajne, dobra, czekajcie, rozerwę wszystko, niech powypadają te rzeczy na dół. Mamy już wszystko, ale dostała czaderski strój, ja nie mogę. Bardzo mi się podoba, fajne ma kolory. Tutaj, uuu, to jest chyba soczek Galactic Punch. Tutaj na opakowaniu mamy podane, że to jest ich aktualny rozmiar. No i czekajcie, przyłóżmy. I rzeczywiście to się zgadza. Nie okłamali nas. <laughs> Nie oszukali nas, wszystko jest, wszystko jest git malina. Dobra, to teraz otwieramy tutaj tego pana ziomeczka. Widzę, że on ma tutaj jakiś fajny, yy, jak to się nazywa? Saszetę, saszetę, o tak. Już wam mówiłam na początku, że ten czerwony właśnie też mi się bardzo podoba, no bo, bo lubię czerwony kolor po prostu. I zobaczcie, w ogóle te, te same automaty też są czaderskie do postawienia sobie na półce, bo później tutaj do środka możemy też y, te roboty powsadzać i one będą nam, wiecie, tak fajnie się prezentowały. No dobra, chodź tu do mnie, kolego, już trudno, otwieramy ciebie bez pieniążka, bo pieniążki to dla Grażyny pójdą, a nie. <laughs> Pieniążki wszystkie dla Grażyny, was muszę siłą otwierać. Dobra, zobaczymy może tym razem pierwszą kartę. Gear Guy, Uuu, czyli to jest pewnie mm, ziomeczek, który dobrze się zna na naprawianiu, czyli jeżeli jakaś zbroja się naprawi, to naprawi, zepsuje, to on ją wtedy naprawi. Ma tutaj nawet młotek jako umiejętność. I uuu, panie, pan chyba bardzo, bardzo silny jest. A będziesz mi wnosił zakupy? Ziemnioki na trzecie piętro? Jesteś taki silny? <laughs> Zawsze mój brat musi to robić. Ale teraz poproszę ciebie. Mam nadzieję, że dasz radę, że twoja jakaś super umiejętność ci w tym pomoże. Dobra, jego zbroja też wygląda przekozacko. Jest srebrno, taka czerwona. Wygląda właśnie, jakby był trochę robotem zrobionym z puszki, <laughs> ale, ale bardzo fajnie wygląda. Tak mega ro, robotowo. <laughs> Roboczo chciałam powiedzieć, ale robotowo chyba lepiej pasuje. I zobaczmy teraz tutaj twoją baniurę, masz ładne włoski, w ogóle bardzo ładne te lalki w tej serii są. Jeszcze później jak je wyciągniemy z tych zbroi, to sobie zobaczymy je w całości, jak one wyglądają. Ale kolego, dostałeś czaderskie, kolorowe ciuchy. Butelka to jest y, puszka, takie już poprzednio mieliśmy u jakichś innych lalek. I dobra, jeszcze ciuszki, no nic, to słuchajcie, później wszystko mu ubiorę i zobaczymy, jak to będzie na nim wyglądało. O, jakie fajne kieszenie! Ale czaderskie galoty! Zium! No to czas teraz na ostatniego tutaj koleżkę. Wygląda on chyba najbardziej grzecznie z tych wszystkich tutaj kolegów. Wow, ale ten ma fajny odblaskowy kask. Dobra, ta zbroja też mi się bardzo podoba.
Kozacko wygląda. I w ogóle możecie też się zapytać, bo wiem, że no nie ma co się oszukiwać, większość dziewczyn mnie ogląda, ale jeżeli macie, nie wiem, jakichś kolegów albo rodzeństwo, to zapytajcie się, w sensie chodzi mi o chłopaków, czy takie roboty też im się podobają, czy, czy na przykład chcieliby coś takiego zbierać, czy, bo właśnie, bo właśnie to mnie bardzo zastanawia, czy, czy LOL Surprise chce też zacząć, wiecie, wprowadzać coś dla chłopaków, czy... Czy bardziej i tak takimi robotami jarają się dziewczyny? <laughs> O, jaki ładny! Wygląda trochę jak Jasiu Dąbrowski, nie wiem czemu mi się z nim to skojarzyło. Tum, turu, tum, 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 nazywa się Atomic. Ma tutaj rakietę, czyli pewnie gdzieś też tam, wiecie, buszuje w kosmosie. I nazywa się on Fanboy. I ma tutaj, widzę, saszetę przewieścioną e, tak jakby na ramieniu. Co tu tutaj jest? Wiatrak? A bo to fan, bo fan to po angielsku znaczy też nie, że jako fan, wiecie, fanka i tak dalej, tylko też jako wiatrak. Co? Może dlatego ma takie włosy rozwiane. O co tu chodzi w ogóle? Nie wiem, dobra, nieważne. Banda robotolalek Miss Gagi opanuje całego YouTube'a. Cała szóstka nie boi się niczego. Nie boi się doktor Agonii, nie boi się Miss Gagi, nie boi się nawet dziobaka kwaka.
Upsi! Nie byliśmy na to przygotowani, ale tak naprawdę się go nie boimy.
No cóż, <laughs> lekki pogrom się tutaj odwalił. Tak bywa, oj, temu tutaj trochę głowa zawisła pomiędzy znakiem. Yy, ale, ale spokojnie, ja was już i tak rozbieram z tych zbroi, żeby ubrać was w wasze ciuchy. Tutaj już tą bieliznę tej koleżanki widzieliśmy. Pokaż, jaką ty masz. Pokaż, Jasiu, rozbierz się, pokaż. Uuu, jaka fajna koszulka i jakie fajne majciochy. I zobaczcie, je można normalnie ściągnąć. Bardzo fajne. Dobra, zobaczmy teraz kolejnego. E, e, e. Ciężko, powiem wam, jedną ręką to pootwierać. Ojeja. A, bo oni mają tak nogi na kulki podoczepiane, jak to dziwnie wygląda. Ja myślałam, że mu się coś stało, że taką walkę stoczył z dziobakiem kwakiem, że, że po prostu nogi mu już na zawsze odpadły. Ojej, a jakie, jakie czaderskie! One mają stroje pod spodem, wow! Ale to fajnie wygląda, no tego to się w ogóle nie spodziewałam. Dobra, jeszcze tego tutaj ziomeczka. A, serio, naprawdę, wybaczcie, jedną ręką jest bardzo, bardzo ciężko. Widzę niebieskie bokserki i o, jaka fajna koszula. Pokaż się, różowowłosy kolego. O, ty masz tutaj, tak widzę, najzwyklejsze te ciuchy. Wygląda to trochę u góry, jakbyś miał taką piankę, wiecie, do kąpania się w morzu. I, i czekajcie, i został ktoś jeszcze?
Ktoś jeszcze jest do rozebrania, czy już wszyscy? Zobaczcie, on ma tutaj na koszulce napisane, że jest zły. O Boże, a może to jest przeciwnik ich? Oni może z nim walczą, może to jest wróg, dlatego ma czarną zbroję. Hmm, no teraz opowiem wam, nie wiem, nie wiem, może coś na liście jest napisane. O, listy jeszcze nie, nie sprawdzaliśmy. Chociaż nie, wydaje mi się, że to wszyscy są, wszyscy są tutaj ziomeczkami, tak, zobaczcie, wszyscy są super ziomeczkami, wszyscy się bardzo lubią. Chociaż oni, a poczekajcie, oni są tak jakby podzieleni na drużyny. Widzicie, tu jest drużyna P jeden, czyli jakby tych trzech i drużyna P dwa, tych trzech. Nie wiem, czy to o to chodzi, ale może, może właśnie o to chodzi. Tutaj jeszcze widzicie o wszystkie ich imiona, oznaczenia, ich rzadkości i tak dalej. Ale dobra, idę ich teraz ubrać.